Siemano, z tej strony Panherosik, a w dzisiejszym odcinku, jak po tytule filmu moglibyście się spodziewać, przygotowałem dla was teksturpaczka tutaj na najnowszego secika na rapach, ale jak sami widzicie, ten teksturpak nie jest taki sam jak każdy teksturpak, ponieważ tutaj nie ma setów innych, mamy tylko tutaj secika tego najlepszego, ponieważ to nie jest taki teksturpak typowy, tylko to jest taka bardziej taka nakładka, tak to w sumie można nazwać. Po prostu pobieracie sobie tego teksturpaczka, który będzie nad moim Discordzie, który jest link w opisie, i po prostu musicie dać tego teksturpaka. Jak sobie wchodzicie na teksturpaki, to ten teksturpak musi być po prostu na samej górze, czyli na przykład gracie sobie na przykład, dajmy sobie taki teksturpak, to jest wasz ulubiony teksturpak i wasz teksturpak ulubiony musi być po prostu poniżej i ten secik tutaj 31 musi być po prostu na samej górze i wtedy wam będzie wszystko elegancko działać. Jak sami widzicie, teksturpak mi się elegancko zmienił, a tutaj ten najlepszy secik ciągle jest tutaj biały, ma inny kolor, także jak sami widzicie, ten teksturpaczek elegancko działa. Tylko musicie pamiętać, żeby ten teksturpak był tutaj na samej górze, wtedy wam elegancko tutaj zmieni tego ostatniego secika. I ten teksturpak będzie do pobrania tutaj na 50 łapeczek pod tym odcinkiem, będzie na Discordzie. Ewentualnie jeśli ktoś ma wspierającego, to dostanie go tutaj od razu. I jeszcze dodatkowo dzisiaj losujemy sobie 10 milionów, także piszcie swoje niki w komentarzu. Oczywiście musicie zostawić subika, łapeczkę, swój nick w komentarzu. Osoba, która wygra 5 milionów z poprzedniego odcinka, wyświetla wam się teraz na ekranie. A ja lecę tutaj przetestować tego teksturpaczka, może uda nam się znaleźć jakiegoś ziomeczka, który tutaj będzie miał białego seta. Jeszcze postanowiłem zmienić sobie tutaj teksturpaczka na tego mojego do 30 seta. I jak sami widzicie teraz, jak wejdę sobie w opcję, to tutaj tego teksturpaka na set do 30 dałem sobie na dół i tutaj secik 31 jest na samej górze. I w sumie mogę wejść sobie na rynek, zobaczymy. Może uda się tutaj znaleźć jakiegoś secika, tylko to nie działa, kurde, tutaj na strefie PvP. Także wylecimy sobie szybko tutaj na elegancko na spawna i zobaczymy, może jakiś tutaj secik jest tutaj ten biały. O, mamy tutaj, mamy seta 31 białego. Zobaczymy, czy może jest jakiś tutaj bucik są. No niestety tylko jest klata wystawiona. Także no secik jest na pewno rzadki, jak sami widzicie. No ale teksturpak działa elegancko, także jeszcze sobie tutaj wylecimy na strefę PvP. Może tutaj, o, tutaj goście się klepią. Chłop tutaj już ginie, także jem sobie od razu koksika. Lecę za nim, <laughs> spróbujemy tutaj killa zabrać ziomeczkowi. Może uda się tutaj killa zabrać. Jedno serce chłop ma. Kolejny totem chłopowi padł. Zobaczymy, dobra, <laughs> udało się tutaj killa ziomeczkowi zabrać. Jakiś tutaj kubir zginął. Jeszcze sobie siłeczkę elegancko sobie tutaj wypiję. No i zobaczymy, może uda się tutaj jakiegoś kumpla znaleźć, który będzie miał tego najlepszego secika. No z tego bardzo bym się cieszył, jakby się udało spotkać dzisiaj. Tutaj kumpel będzie na pewno w białym secie, także to akurat jest, bardzo się tutaj kumpel będzie wyróżniał, jeśli jakiś tutaj będzie, ale chyba jeszcze tutaj nikt nie ma tego secika. Tutaj sobie jakiś buszyk kopie, także no jednak nie pobijemy się z tym buszem.
Zobaczymy sobie jeszcze tutaj, wezmę sobie pajęczynę, żeby jakimś tutaj ziomeczkom elegancko pajęczynę pod nogi kłaść. Tutaj jest jakaś mocna klepa, także jemy sobie koksika. Spróbujemy się z kimś tutaj pobić. Dobra, tutaj mamy jakiś kubirów, tylko tutaj chłop mi pajęczynkę postawił, ale elegancko udało się uciec. Tylko leciutki tutaj problem, jak sami widzicie, jest, ale spokojnie. Damy tutaj radę uciec bez problemu ziomeczkom. Już tutaj myślałem, że już zginąłem, ale spokojnie tutaj hity dostawałem, jak sami widzicie, tutaj są hity mocne, także na pewno tutaj nie radzę wam wychodzić na linię PvP. Nawet chłop nie miał tutaj najlepszego secika, a prawie mnie zabili, ale tutaj na spokojnie udało się uciec. Tutaj ktoś jest, także jemy sobie koksika i po prostu można by spróbować tutaj pobić się z tym kumplem. Zaraz tylko muszę tutaj wyskoczyć z tych emeraldów, żeby mnie tutaj właśnie, bo już tutaj miałem 4 serduszka mi zabrali, mimo że byłem na regeneracji dwójce, to kurde tutaj hity są teraz mocne na rapach, więc tutaj na pewno trzeba uważać. A i oni są jeszcze tutaj z jednego klanu, nawet się nie biją ze sobą, także ja tutaj klepy 1 na 3 nie będę robił. Zobaczymy, czy tutaj ktoś jest na diaksach. Przy diaksach mamy tu jakiegoś kumpla, spróbujemy go pobić, zobaczymy, czy on będzie chciał się z nami bić. Nie, on tutaj ucieka, także kurde nawet nie przetestujemy tutaj tego teksturpaczka. Może tutaj jeszcze ostatni przelocik sobie zrobimy, może jakiś tutaj kumpel sobie elegancko kopie węgiel, nie, węgla tutaj nikt nie kopie. A jeszcze w sumie mogę zobaczyć, czy tutaj w tych tutaj planetach nie ma jakiegoś kumpla, który sobie wełnę kopie. Tutaj mamy jakiś kumpla, który sobie kopie wełnę, widzę. Nawet sporo ich tu jest, tylko że oni są po drugiej stronie. Dobrze, to sobie zrobimy tutaj taki przelocik, pyk. Zobaczymy, oni się tutaj jakąś klepę robią ze sobą. Mocne, kurde, aż wypadłem z tej planety. Zobaczymy sobie w sumie jeszcze tą, czy tutaj jest jakiś kumple są. Tutaj nie ma, dobra, no to na te generatory sobie pójdziemy po prostu. Zmieniłem sobie CH, może teraz uda się tutaj znaleźć jakiś kumpli do klepy. Może tutaj będzie kumpel z tutaj najlepszym secikiem, to by było akurat spoko. Czy tutaj, dobra, tu ktoś kopie. Także jemy sobie koksika, żeby mieć jakąś tą, jakąkolwiek regenerację. I tutaj bijemy tego kumpla, tu jest jakiś kubir w ogóle. Także spróbujemy go tutaj zabić, tylko że on już nam uciekł. Także z nim się już nie pobijemy, ale tutaj kumple, kurde, ile tu się nagle ziomków zebrało. Co tu się dzieje w ogóle? Tu jest jaka klepa, kurde. Jemy sobie koksika, ja tam wklejam się na kurde siódmego kumpla, tylko tu ktoś tutaj przyleciał do mnie, dobra, to ja go odstraszyłem. Co tu się dzieje? Tu można tylko oglądać, jak tutaj się biją 5 zawodników. Raz, dwa, trzy, ile ich tu jest, kurde, fajnie czy nie? O, teraz trochę kumpli tutaj pouciekało, jak widzę. Tylko że oni się tutaj nawet już przestali się bić, nawet oni się nie biją ze sobą tutaj.
Odlecimy sobie troszeczkę, zjemy sobie koksika, żeby mieć tutaj tą regenerację i... O, teraz tu się przeniosła tutaj klepa, widzę. O, i tutaj gościowi pada totemik, kolejny pada gościowi totemik, jakiś tutaj Batman próbuje walczyć i udało mu się, chłop tutaj uciekł bez problemu, kurde, nie zabili go, nie podołali tutaj, pięciu gości biło jednego i nie udało im się tutaj ziomeczka pokonać, ale no na tym CH, jak sami widzicie, tutaj jest jakaś mocna klepa, widzę na tym CH, tutaj kumple nie oszczędzają się, tak to można w sumie nazwać. Zobaczymy, czy tutaj jest jakiś kumpel jeszcze w pajęczynie, żeby pooglądać po prostu tą walkę tutaj ziomeczków, co tutaj się odwala, kurde, tu jest pyk, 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 ale nie widzę tutaj nikogo w tym białym seciku, także kurde, tutaj znaleźć ziomeczka, który ma najlepszy set i wyszedł na linię PvP jest dosyć trudno, ale zobaczymy, może tutaj ktoś kopie przy emeraldach, dobra, przy M chyba nie ma tutaj nikogo, nie ma, dobra, lecimy sobie dalej, zobaczymy, tutaj ktoś jest przy tym złocie. Tutaj mamy jakiegoś ziomeczka, nie wiem, nie pamiętam jaki to był kolor seta, co on tutaj oznaczał, bo dawno nie grałem na tym boksie. Także, o kurde, chyba jest jakiś lag serwera był, czy nie, gościu się zatrzymał w powietrzu tam, okej. <laughs> Spoko, tak też można to nazwać. Tutaj kumple próbują na jakiegoś trapika, ale my tutaj na trapa nie będziemy się nabierać. Ostatni przelocik zrobimy sobie tutaj po mapie, o i tutaj coś się widzę dzieje, także w sumie można pooglądać. Tutaj nawet nie trzeba się bić, tylko regeneracja mi się z koksa skończyła, zjemy sobie koksika. No i spróbujemy może tutaj jakiś zawodnika wyjaśnić po kasku. Tutaj ktoś jest, kopie sobie diaksy, polecimy sobie tutaj na górę, zobaczymy, czy on jeszcze tu kopie. Nie, on już sobie stąd poszedł. Także tutaj zawodnicy klepę jakąś robią. Tu Supermana w ogóle mamy, chłop ma tutaj i ty Supermana, także gości tutaj nie tryharduje, widzę witemki. Ale już tutaj każdy odleciał, kurde, przyleciałem tu na chwilę dosłownie i klepa już jak tak szybko jak powstała, tak szybko się skończyła. Ale tu co się dzieje, kurde, tutaj goście zaatakowali jednego ziomeczka. Można spróbować go uratować w sumie, czemu by nie. O, chłop ma pół serduszka i udało mu się uciec od tych ziomeczków, także gość tutaj miał ogromnego farta, jak sami mogliście to zauważyć. Tutaj jakiś Joda próbuje walczyć, ale nie, ewidentnie mu tutaj nie idzie. Dobra, wkleimy się, co ma być to będzie. Jak zginę, no to trudno po prostu. Itemki zawsze da się odrobić, bez problemu. O, tutaj totemik gościowi padł, ale już uciekł, kurde, szybko, także nawet z gościem tutaj jakiejś większej klepy nie zrobiłem. Także chyba po prostu zakończymy sobie ten odcinek. Jeszcze przelecę sobie tutaj ostatni tutaj przelot po mapie. Może uda się kogoś spotkać. Pamiętajcie, że robimy dzisiaj losowanie na 10 milionów, także piszcie swoje niki w komentarzu. Pamiętajcie, subik, łapka, żeby wziąć udział w tym losowaniu. I dodatkowo, jeśli chcielibyście tego teksturpaka szybciej, no to dla wspierających będzie ten teksturpaczek szybciej. I do następnego. Elo!